Ja Biebrza mało znałem, a szczerze mówiąc trzymałem się daleko od Biebrzy, bo, bo bagna przede wszystkim, bo, bo komary strasznie dużo.
Dlaczego? Bo bagno.
Ja byłem tam trzy dni wcześniej, komary, ślepaki, po prostu miałem masakra. I to no, szczerze mówiąc, no myślałem, nigdy nie będę robił jakiśkolwiek reportaż o Biebrze. Poza tym tam wszyscy robili zdjęcia, to już było wszystko robione.
No to jest polski towar eksportowy.
Tak, właśnie ja mówię, o co, co ja tam mam do robienia, no.
Nie ma możliwości pokazać wszystkich gatunków Doliny Biebrzy. Biebrza to jest tak przepastny i, i, i nasycony bioróżnorodnością teren, że nie ma takiej możliwości.
Zdjęcia zacząłem robić w marcu dwa tysiące dwunastego roku. Zabrakło wiosny, albo przyszła zima dwudziestego piątego kwietnia. Było metr, metr śniegu i wszystko inne. Tak, tak. A potem, a potem od razu dwudziestego maja było dwadzieścia osiem stopni, więc widzieliśmy co.
No, to są...
To było bardzo ciężkie. <laughs> A drugi rok też pierwszego, potem żaby mieli dziesiątego kwietnia, jeden rok mieli tam gody, a rok później dwudziestego marca.
Reprezentanci, którzy tu się pojawiają, to są rzeczywiście reprezentanci świata przyrody, zwierząt i, i roślin. Gros z, z, spośród bohaterów to gatunki takie kluczowe można uznać dla Biebrzy, bądź bardzo medialne, prawdziwi aktorzy biebrzańscy, tak.
Są gody, żurawie, bataliony, wszystko naraz. Pięć dni wszystko się dzieje, siedzi tam od rana do wieczorem i, i w pewnym momencie mówię, właśnie ten tytuł, ten tytuł, ten między jawą a snem, to jest to. To jest dokładnie to, to jest, to jest żadna taka poezja, to jest prawdziwe, czy po prostu nie wiesz, w jakiej sytuacji jesteś, tak po prostu tak stajesz o drugie w nocy, jedziesz spać o pierwsza w nocy i mówisz, co to jest. I to jest Biebrza, to jest Biebrza, to jest robienie zdjęć na Biebrze.
To tu jest właściwie taki kosmos muzyczny, dlatego że są brzmienia akustyczne, na przykład fortepian, czy gitara, czy harfa. Są brzmienia kameralne, czyli tak zwana muzyka kameralna, prawda, ale akustyczna. I są brzmienia elektroniczne. A także jest, są miksy pomiędzy brzmieniami akustycznymi i elektronicznymi, czyli tutaj, a oprócz tego są efekty jeszcze takie typo, typowo naturalne, tam te, te żaby i tam powiedzmy te, czy, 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 czy ptaki.
Chociażby wodniczka, tak, której się poświęca bardzo dużo uwagi, a dzięki temu staje się ten malutki, taki ledwo po, po, podśpiewujący o poranku czy o zmierzchu ptaszek z, z taką brewką charakterystyczną tutaj na głowie.
Tam ten malutki szary ptaszek.
Dubelt, duża rzadkość, jednocześnie wspaniale, wspaniały wirtuoz, do, dość skryty i, i subtelny, ale, ale słyszany z daleka, więc to, to jest następny gatunek, który uważam, że jest bardzo, bardzo jest reprezentantem Biebrzy, prawdziwym, z krwi i kości i jest medialny dzięki temu. Oczywiście nie wspominając o żurawiach, które odgrywają kluczową rolę, gęsi, łoś, to wręcz już herbowe nawet gatunki.
Łosie, łosie. Robienie to jest sama przyjemność, ale e, <laughs> Mateusz wie po prostu, ile, ile jakiekolwiek zdjęcie po prostu tam, ile tam czasu, żeby robić te gęsi. Ta pierwsza scena dla mnie to było taka, że trzy lata pracowałem naprawdę super intensywnie i, i w końcu jestem prawie zadowolony.